Cześć moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie na kanale Paplarnia. Przychodzę do Was z kolejnym filmikiem. Dzisiaj będzie taka rozkmina na temat samoakceptacji, na temat tego, czy przejmujemy się opinią innych ludzi, na temat tego, czy akceptujemy siebie i czy kochamy siebie. Opowiem Wam taką może historyjkę z mojego życia, że jak byłam młodą dziewczyną, to bardzo, bardzo przejmowałam się opinią innych ludzi. W szkole zawsze chciałam być fajna, akceptowana, zawsze chciałam jakby dorównać innym. Nieraz myślę, że nawet mogłam być odrobinę zazdrosna o innych i chciałam być tak samo fajna jak inni i robiłam różne rzeczy wbrew siebie nieraz nawet, żeby po prostu zaimponować rówieśnikom. Chciałam być po prostu akceptowana. Wydawało mi się, że poprzez akceptację innych ludzi ja będę bardziej przede wszystkim szczęśliwa. I że inni ludzie chcą mi zawsze dobrze doradzić, że gdy mnie krytykują, to chcą dla mnie dobrze. I się to wszystko tak, wiecie co, zapętliło. Potem przyszły takie lata, w których moi ci znajomi, takie bardziej płytkie, wiadomo, takie bardziej płytkie znajomości, co się później okazało, gdy u mnie działo się coś, wiecie, super dobrego, gdy osiągałam jakiś sukces, gdy udawało mi się coś kupić ciekawego i w ogóle, to te osoby oczywiście przy mnie były, spijały, jak ja to mówię, likierek i wiecie, i było super. Ale gdy przyszły lata, w których ja miałam powiedzmy gorsze lata, gdy na przykład mi się coś nie powodziło, to okazywało się, że ty, tej grupy tych, wiecie, płytkich znajomości nagle nie ma. Mówię płytkich, chociaż wtedy jeszcze mi się wydawało, że to są super moi przyjaciele i powinnam się zawsze sugerować ich opinią, a nie tylko ich opinią, bo już w tych latach zaczęły pojawiać się, wiecie, jakieś nasze klasy, Facebooki i jeśli ktoś mi nawet, wiecie, jakiś znajomy sprzed dziesięciu lat coś pisał, to ja to bardzo brałam do siebie, przejmowałam się tym i wydawało mi się, że ci ludzie wiedzą lepiej, co jest dla mnie dobre niż ja sama. I tak jak mówię, przyszły te lata, w których ja po prostu nie zawsze miałam szczęśliwe dni, spotykały mnie różne przykre sytuacje i rzeczy. Nagle okazywało się, słuchajcie moi drodzy, że tych grona tych moich pseudoprzyjaciół nie ma. Nie ma ludzi przy mnie, którzy, wiecie, którzy chcą mi teraz pomóc, chcą mnie wesprzeć dobrym słowem, chcą wpłynąć na moje życie w jakiś sposób pozytywny. I y, wtedy jakby też dorastałam, stawałam się kobietą, y, przechodziłam różne sytuacje, y, byłam już żoną i rodziłam dzieci, jak również, y, jak wiecie, traciłam też ciążę.
To wszystko mnie bardzo wiele nauczyło, to wszystko mnie zahartowało. Przede wszystkim zweryfikowało też grono moich znajomych i przyjaciół. I teraz może nie wiecie, ale ja bardzo staram się być... Ja jestem przyjacielska dla wszystkich, może tak, ja jestem miła dla wszystkich, którzy są mili i na to zasługują. Staram się być zawsze otwarta do ludzi. I jeśli mogę, to oczywiście pomogę i tak dalej, ale już jestem bardziej zdystansowana do takich płytkich znajomości, gdzie ja na przykład kogoś znam trzy dni, trzy dni z kimś rozmawiam czy piszę, a ta osoba mi mówi na przykład, że ja powinnam coś tam zrobić, albo że ja powinnam inaczej zrobić, czy ja coś źle robię. Moje życie zweryfikowało to, że ja przestałam tak patrzeć na opinie innych ludzi w pewnym momencie. Nie wiem, jaki to był przełom, może we mnie dojrzałam. Myślę, że słuchajcie, dojrzałam i gdzieś to sobie wytłumaczyłam. Pamiętam, że y, przemyślałam sobie tak. Karolina, y, czy ty chcesz w życiu robić to, co inni ci mówią? Czy ty chcesz robić to, co ty lubisz i co kochasz robić? Kolejne pytanie. Czy będziesz miała do siebie szacunek, jeśli będziesz się stosowała do tego, co inni ci mówią? Czy większy szacunek i godność swoją zachowasz, robiąc według własnej myśli, według własnych odczuć i pragnień, ale oczywiście wszystko nie raniąc innych. I wtedy zaczęłam sobie to tak często powtarzać i zdałam sobie z tego sprawę, że ja powinnam robić to, co lubię i to, co kocham, a ci wszyscy ludzie, którzy są moimi prawdziwymi przyjaciółmi, powinni mnie w tym wspierać. Ja nie mówię, że powinni mnie zachwalać, nie mówię, że powinni, wiecie, mi mówić, ty świetnie robisz, kiedy ja coś złego robię, bo wtedy oczekuję, że moi przyjaciele usiądą ze mną i mi powiedzą. Tylko wiecie, nie powiedzą mi, ty musisz coś zrobić, ty musisz coś zmienić, albo nie skrytykują mnie w sposób, wiecie, niemiły, bezczelny, chamski, hejterski, tylko powiedzą mi to na przykład w taki sposób. Prawdziwy przyjaciel powie ci zawsze, wiesz co, a myślałaś, żeby to zrobić inaczej? Czy nie myślałaś, że dla ciebie byłoby lepsze na przykład to? Jak ty myślisz, jak ty uważasz, jak ty czujesz? Albo co tobą kieruje, że chcesz zrobić w ten sposób? Martwię się o ciebie i zastanawiam się, czy nie lepsze dla ciebie byłoby zrobienie tego w inny sposób, ale oczywiście decyzja należy do ciebie. I wtedy to jest taka konstruktywna krytyka, to jest liczenie się z uczuciami naszego przyjaciela i wiecie, chęć tego, żeby ten przyjaciel szedł w swoim kierunku, żeby robił to, co kocha, a jednocześnie my go wspieramy, ale też wyrażamy swoją szczerą opinię.
Bo nie jest fajnie, jeśli mamy przyjaciela. Ja nie uważam, że to jest wtedy mój przyjaciel, jeśli ja na przykład, powiedzmy, nagrywam filmiki na YouTubie, a ktoś mi mówi, wiesz co, bo to, to co ty lubisz, robisz, jest niefajne, jest głupie, obnażasz swoją prywatność, pokazujesz swoje życie, to jest niedorzeczne, nie rób tego, to jest głupie, to jest niefajne. No i to nie jest według mnie przyjaciel. I jak sobie uświadomimy, że w każdej kwestii życiowej, waszej pracy, waszych decyzji macie obok kogoś, kto właśnie wam w ten sposób mówi, głupio robisz, nie rób tak, co ty w ogóle robisz, to zaczynacie otwierać oczy i myśleć sobie, nie, to nie jest mój przyjaciel, bo ja, ja jako przyjaciółka swojej przyjaciółki nie powiedziałabym jej w ten sposób. Powiedziałabym jej, e, a nie przeszkadza Ci na przykład to, że jak nagrywasz, to pokazujesz dużo swojej prywatności, jak się w tym odnajdujesz? Albo wiesz, ja podziwiam to, co robisz, ale sama bym tak nie mogła. Czy to wszystko nie brzmi inaczej? Albo czy myślałaś, że na przykład za pięć lat może przeszkadzać twoim dzieciom, że nagrywasz na YouTubie, że pokazujesz ich prywatność? To jest zupełnie inna rozmowa. Ktoś cię pyta, żeby usłyszeć twoją opinię i twoje, wiecie, ym, twoje argumenty w danym temacie, a nie sam wyciąga wnioski i według swojego widzi mi się, bo lubi na przykład kota, a nie lubi psów, lubi YouTube'a, a go nie lubi, lubi social media, a nie, ocenia ciebie jako człowieka. Prawdziwy przyjaciel nie przestaje cię kochać, dlatego że robisz coś, co jemu się nie podoba. Nie. Twój przyjaciel ceni cię za inne wartości, takie jak to, czy jesteś przy nim, to, czy go wspierasz, to, czy radzisz mu dobrze, czy pomagasz mu, czy masz dla niego czas, czy go wysłuchasz, czy spędzasz z nim ten, wiecie, jakiś tam czas, czy masz do niego uśmiech, ciepłe słowo, czy chcesz z nim spędzać ten czas i dzielić się swoimi radościami i smutkami. I to jest właśnie prawdziwy przyjaciel. Ostatnio na Instagramie ktoś mi powiedział na live'ie, że właśnie przejmuje się opinią innych ludzi, że mm, wstydzi się czegoś zrobić, bo myśli, co inni pomyślą. I ja też wiem, jak to jest, bo ja też to przerabiałam, ale naprawdę, moi drodzy, nie sugerujmy się opinią innych ludzi. Pomyślcie sobie, że ci wszyscy inni ludzie, szczególnie w social mediach, to są osoby, których wy nie widujecie na co dzień, które nie wpływają na wasze życie, które w ogóle, wiecie, no ja sobie żyję powiedzmy z moją rodziną i napisze mi Kasia W, na przykład jakaś z Bielska, że ja nie mogę teraz malować ust na czerwono, że ja nie powinnam, bo to jest nie, nieładny kolor i jest mi w nim źle. I ja teraz, słuchajcie, po, Powinnam się przejmować opinią jakiejś osoby, której po pierwsze ja nie znam, po drugie ta osoba nie zdaje sobie sprawy z tego, czy ja lubię ten kolor, czy nie. Może ona nie lubi, no to się niech nie maluje, ale ja go lubię, więc będę się malować, bo ja robię to, co lubię i kocham. I albo znajduję grono osób, które czuję podobnie, albo na przykład, dobrze, może nie lubić mojej pomadki, ale lubi to, co ja na przykład robię, gotuję czy mówię i dlatego chce mnie oglądać. I nie krytykuje mnie za taką błahą rzecz, jak, nie wiem, pomalowane oko, czy to, że ja na przykład ćwiczę, czy co do garnka wkładam, tylko po prostu lubi spędzać czas oglądając na przykład mój kanał, czy moją rodzinę. I wiecie, i to nam uświadamia, że właśnie nie możemy się przejmować opinią osób, które nie mają wpływu bezpośrednio na nasze życie. Ta osoba nie przyjdzie do mojego domu i wiecie, nigdy w życiu mi nie powie, że ja nie powinnam solić kotleta. Nie może mi tego powiedzieć, bo to nie jest jej życie, to nie jest jej dom, to nie są jej decyzje, jej mięso, jej sól. Więc jak zdamy sobie sprawę z tego, że musimy bardziej siebie doceniać, że musimy wierzyć w to, że jesteśmy wartościowi, tacy jacy jesteśmy, że jak się zaakceptujemy i odrobinę się pokochamy, nie narcystycznie, tylko wiecie, po prostu pokochamy siebie takimi, jakimi jesteśmy, bo słuchajcie, nie jesteśmy w stanie się zmienić, no takimi nas Bóg stworzył, tacy się urodziliśmy i tacy już będziemy, możemy pracować nad jakimiś zachowaniami, ale tacy jesteśmy, więc nie traćmy życia na to, żeby siebie nie akceptować, tylko starajmy się małymi krokami wychodzić ze strefy komfortu, starajmy się um, po prostu robić małymi krokami to, że idziesz do sklepu i myślisz sobie, że wszyscy ci mówią, że jest ci źle w zielonym. Ale jeśli ty lubisz ten zielony, jeśli ty kochasz ten zielony, no kup tą bluzkę, załóż ją, zobaczysz, jak się fajnie poczujesz. A jak ty się będziesz fajnie czuł, to nikt ci nie zepsuje humoru tym, że cię skrytykuje. Co to wnosi do twojego życia? No nic, słuchajcie. Ja też sobie to nieraz uświadomiłam, jak y, zaczęłam prowadzić kanał i niektórzy próbowali podciąć jakoś tam skrzydła, krytykując i tak dalej, że przecież ci ludzie nie mogą mieć wpływu na moje życie. Ja bym nie miała do siebie szacunku, jakbym robiła to, co chcą inni, a nie to, co chcę ja. Jeśli to, co ja robię, akceptuje moja rodzina i wspiera mnie i jest ze mną w tym, no to czemu miałabym tego nie robić? Poza tym, słuchajcie, jeśli nie wyjdziemy ze swojej strefy komfortu, to nigdy w życiu nie damy kroka do przodu, kroku do przodu, nie osiągniemy niczego, nie damy rady się rozwijać w żaden sposób. Jeśli będziemy się zastanawiali, jeśli ja otworzę sklep z butami, to inni mnie skrytykują, bo oni uważają, że po studiach prawniczych powinna być teraz prawniczką. No słuchajcie, no nie możemy myśleć o tym, że powinniśmy być prawnikami, bo skończyliśmy takie studia. Nie, jeśli w danym momencie czujesz, że chcesz sprzedawać buty albo hot dogi na bazarze, to rób to, co lubisz i to, co kochasz i wtedy to przynosi owoce i wtedy to wychodzi, uwierzcie mi, i wtedy wy jesteście szczęśliwi, a jak wy jesteście szczęśliwi, to emanuje z was po prostu taka radość i piękno, którym zarażacie innych, którzy są wokół was.
Mój mąż na przykład nie nagrywa na YouTubie i na przykład nie pojawia się jakoś bardzo w filmach. Pojawia się wtedy, kiedy ma ochotę. Oczywiście ma inną pracę, inny charakter i, i wiecie, i to nie jest jego jakby świat, ale on mnie wspiera w tym, co robię. Yy, widzi, że ja to kocham, widzi, że mi to wychodzi, widzi, że mam do tego smykałkę, wie, że ja jestem raczej kreatywna, że lubię zdjęcia, na przykład zawsze lubiłam, że lubiłam gdzieś tam pamiątkowe filmiki nagrywać i że to jest właśnie fajne, więc nawet jak może nie czuję tego, żeby sam mógł to robić, to mnie wspiera. I ja tak samo wspieram wszystkich moich znajomych czy przyjaciół. Ja mogę pomyśleć, że ja bym czegoś też nie zrobiła, czy to jest nie za dobre sama, ale czasami lepiej zachować pewne rzeczy też dla siebie, wiecie, a nie podcinać innym skrzydła. Jeśli widzimy, że ktoś się mocno w coś zaangażował, to wspierajmy go. Pomagajmy mu w tym i wszyscy będziemy bardziej szczęśliwi. Będziemy mieli my satysfakcję, że komuś pomogliśmy, a też zobaczymy radość, radość na twarzy naszych bliskich, naszych znajomych, naszych przyjaciół i to jest wspaniałe. Mam dużo bardzo wspaniałych widzów na moim kanale, którzy mnie po prostu rozczulają tym, że zawsze mnie wspierają i ja wiem o tym, jestem przekonana, że nie każda moja decyzja jest dla nich fajna, nie każdy mój krok, jaki podejmuję w swoim życiu, im się podoba, ale oni już po prostu się ze mną zżyli i są dla mnie jak na przykład moja, nie wiem, moi przyjaciele czy moja rodzina, którzy po prostu są ze mną i nawet jak im się coś nie podoba, to nie niszczą mojego szczęścia, tylko po prostu są ze mną. I ja kojarzę te osoby właśnie, które są ze mną i zdaję sobie sprawę, że one nie zawsze muszą być zadowolone z moich decyzji, ale szanuję bardzo ich, że mają tak otwarty umysł, otwarte serce i wierzę, że właśnie to, że tacy są, to są bardziej szczęśliwi też, że to szczęście do nich wraca. I wracając do tematu, czyli brak samoakceptacji, jak widzicie, do niczego nas to nie zaprowadzi, jeśli będziemy sobie podcinali skrzydła przez to, że inni mówią, że powinniśmy robić tak czy siak. Jeśli chcesz się związać z kimś, kogo twoi znajomi, wiecie, nie akceptują, to wejdź w to, wejdź w to, wysłuchaj tych wszystkich opinii, ale i tak wiadomo, że każdy zrobi po swojemu, bo kierują nim uczucia. I jeśli nawet Ci się to nie uda i przejedziesz się na własnych błędach, to będą to Twoje błędy, to właśnie będzie Twoja nauka, że następnym razem zastanowisz się dziesięć razy albo nawet dwadzieścia i to będą Twoje decyzje i mimo wszystko y, będziesz miał szacunek jako człowiek do siebie i zyskasz więcej poczucia własnej wartości. Mimo wszystko, jeśli nawet popełnisz błąd i podejmiesz złą decyzję, bo my ludzie jesteśmy omylni, popełniamy błędy, podejmujemy w życiu różne decyzje, nie wszystkie decyzje są świetne, bo jakbyśmy wszystkie decyzje w życiu podejmowali świetnie, to byśmy mieli zawsze idealne dzieci, czyściutkie, piękne domy, wspaniałe, wiecie, samochody, bo wszystko by nam się udawało. A to jest nasze często wyobrażenie jakby, wiecie, szczęścia, że chodzimy piękni, w jakimś takim, wiecie, raju jakby na ziemi, że wszystko nam się udaje, że nie mamy zmarszczek, nie jąkamy się, czy nasze dzieci nie mają problemów, nie wiem, z mową, z, ze zdrowiem. No tak to nie wygląda. Życie jest bardziej skomplikowane i musimy jakoś tak pomalutku pchać ten głaz, ale pamiętać o tym, że my jesteśmy ważni i y, że powinniśmy myśleć o sobie, że powinniśmy często myśleć właśnie o sobie w sposób taki, że jesteśmy wartościowi, że jesteśmy dla siebie, żebyśmy robili to, co lubimy i to, co kochamy. I uwierzcie mi, że będziecie bardziej szczęśliwi. Ja tutaj nie, wiecie, nie prawię Wam jakichś takich psychologicznych rozmów, czy jakichś, no wiecie, takich coachów trochę, że tak powiem. Tylko po prostu mówię Wam to, co z biegiem lat jakby już sobie przemyślałam, poukładałam, co wydarzyło się w moim życiu, co miało na mnie wpływ. Jak wiele rzeczy zmieniłam w swoim życiu właśnie wychodząc ze strefy komfortu i zaczęło to przynosić owoce, że widziałam, że staję się lepsza, bardziej uśmiechnięta i że wtedy daję więcej szczęścia innym. I że jak mam ochotę biegać po plaży, wiecie, w zwiewnej sukience, w motyle, mając trzydzieści sześć lat, to biegam, bo to daje mi szczęście. A czy ktoś pomyśli, że stara baba biega sobie w sukience w motyle, to słuchajcie, trzeba mieć to pip. Trzeba mieć to po prostu gdzieś tam daleko za sobą, wypuszczać jednym uchem, wpuszczać jednym, wypuszczać drugim i iść przez siebie. Oczywiście pamiętajcie, to wszystko tyczy się tego, że nie ranimy innych, nie krzywdzimy, nie robimy po złości, tylko po prostu y, jesteśmy sobą, idziemy naprzód, uśmiechnięci i robimy to, co kochamy, ale nie po trupach. Właśnie, to tak na koniec chciałam Wam powiedzieć. No dobra, moi drodzy, dziękuję. Mam nadzieję, że filmik Wam trochę dał do myślenia, że Wam się podobał. Dajcie znać w komentarzach, jak bardzo przejmujecie się opinią innych ludzi, jak często odebraliście sobie szansę na zmianę swojego życia, czy na zmianę jakichś, wiecie, decyzji, co miało na Was wpływ. Czy otaczacie się ludźmi, którzy właśnie Was wspierają, potrafią Wam doradzać konstruktywnie, ale Was jednak bardzo wspierają i czujecie to, czy jednak macie wokoło ludzi, którzy Was w kółko krytykują i podcinają Wam skrzydła, nie róbcie tego, nie róbcie tamtego. Dajcie mi znać, jestem bardzo ciekawa, jak to u Was wygląda. Jak macie jakieś pomysły na fajne tematy, piszcie, piszcie, wysyłajcie mi też maile ze swoimi historiami, ja z chęcią coś fajnego nagram, tylko potrzebuję też od Was, wiecie, więcej energii i więcej tematów. Trzymajcie się cieplutko, buziaczki. Pa!